Chcecie widzieć, jak działa synchronizacja dwuetapowa? To jest jeszcze przed synchronizacją klap, ale już jest prawie idealnie. Tu mamy synchronizację na samych klapach, a później synchronizację na bypassie, tak zwanym, który też e, wpływa na to, jak maszyna wchodzi na obroty i takie tam sprawy. I zobaczcie, obecnie bypassy są całkowicie zamknięte. Ona pracuje praktycznie na obiegu powietrza z samych klap, z tych małych szczelinek, co może zaciągnąć. E, nie pracuje idealnie kulturalnie, no bo wiadomo, bo do tego jest jeszcze też bypass, ale zobaczcie, co robi bypass w przypadku synchronizacji. One są teraz wszystkie zakręcone. Biorę i teraz patrzcie na pierwszy słupek. Odkręcam bypassa. Widzicie, co się dzieje? I teraz go zakręcam z powrotem. Jest zakręcony. Jest. Dlatego to jest synchronizacja dwuetapowa. Ja jeszcze dosynchronizuję tą klapę do pozostałych, bo wszystkie są idealnie. Do, dosynchronizuję tą klapę na śrubach tutaj, a później zajmiemy się synchronizacją drugiego etapu, który właśnie jest sterowany tym bypassem i tu też musimy odpo- ustawić odpowiednią ilość powietrza na bypassie, żeby ta maszyna pracowała prawidłowo. To jest właśnie typ przepustnic, które mają synchronizację dwuetapową. Macie zaobrazowane to, jak się zmienia, zmieniają parametry, jeżeli się tylko ruszy bypassem.